Brawl Stars.
I pa, jakiego mam skina, jaką szczela fajnie. Legendarnego sta- jajka. Za chwilę tego Primo zabiję. A w ogóle to już chodź do mnie. Dobra.
Akurat nie mogę tak, ale mogę tak pokazywać.
Szelka tam jest. Dobra.
No inaczej nie mogę.
Przegrałem.
Jak to?
No tak to.
Jak to?
No wjechałem w nią ultem, a ona mnie odbiła.
Dajemy łapkę w dół.
No.
Tak.
Ale chociaż pięć plus.
Tak lepiej. pięć plus dostał.
A pokażę wam jeszcze jednego skina, jakiego dostałem z legendarnego.
Kurde.
Pa.
Muszę tak.
Jakiego?
O takiego dostał jaj z jajka.
Tego złot. No.
To jest bardzo fajne.
Mhm.
Ale chociaż ja nie lubię Brawl Stars. Poczekajcie, bo coś mi się stało. Muszę tak mieć, bo nie mogę inaczej.
Jeszcze z jajek sześciu to z pięciu jajek wypełniłem se tego zadymiarza.
Dwie osoby.
Z całego zadymiarza.
Piszcie! Piszcie, piszcie.
I nie mam do niego banka,
Piszcie tam. Piszcie mi tutaj komentarze. Trzy osoby są.
a musiałem go ulepszyć. I teraz nie kupię tego ubranka, bo mam cztery gemy.
Trzy osoby są, trzy osoby są, Antek.
Ale za to patrzcie, jak klikamy w te trzy paski i później ta koronka z tym ludzikiem, to mamy wtedy już to.
Bo coś tutaj się... Dobra, powiedzmy, że to tak może być. Trzy osoby są, Antek. Zaraz cztery będą.
No.
Wchodźcie, dawajcie jakieś komentarze.